Zniszczoła w starciu z Wellingerem.
No, niech Paweł po prostu skoczy tak ładnie, jak, jak potrafi.
Dobry, bardzo dobry skok Pawła Wąska!
O, ależ odpalił! Co?
Wreszcie!
Niesamowite! Niesamowite! sto trzydzieści siedem metrów Pawła Wąska. Mówię niesamowite, oczywiście nie na... A ten hurgot, który Państwo słyszeli, to było sto tysięcy ton kamieni, które z serca Thurnbichlera spadło.
Tak, ale też oddech u... Teraz może zrobić to znowu, jeżeli zepchnie go z pierwszego miejsca. Dawaj, Paweł! Aj, zabrakło, trochę zabrakło do tej zielonej linii, chociaż to był dobry skok.
Aj! No!
Miejmy na uwadze, że wiało zdecydowanie mocniej Pawłowi niż w pierwszej serii. Teraz skacze sto trzydzieści metrów przy rekom...
sto trzydzieści metrów. Może zabrakło dwa punkty i dwie dziesiąte, ale brawo, brawo Paweł po tym.
Jest drugi.
Jest szansa na uzyskiwanie niezłych odległości mimo niezbyt długiego rozbiegu. No i trzymamy mocno kciuki za Pawła. To jest najwyżej klasyfikowany z naszych reprezentantów w turnieju czterech skoczni. Paweł w tej klasyfikacji jest na miejscu trzynastym. Dobra prędkość, dobrze to wygląda!
Dobrze, dobrze!
Brawo, brawo Paweł! Świetny skok Pawła Wąska. To jest lądowanie za rozmiarem skoczni sto dwadzieścia dziewięć metrów, najdłuższy czterech zawodników.
I bardzo dobrze. Często mówimy o tym, że Paweł w konkursach zwykle skacze lepiej niż w seriach próbnych, a skoro w serii próbnej był szósty, to aż strach pomyśleć, który on będzie po pierwszej serii Polski. Paweł Wąsek. Dobrze leci Paweł. Nie wiem, czy wyprzedzi Deschwandena, ale stanął na wysokości zadania.
Brawo, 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 brawo. To
Skoczył tak, jak się skacze, będąc w czołowej dziesiątce pucharu.
tak będzie Pawła wyprzedzał, ale to nie będzie duża przewaga. sześćdziesiąt punktu, no brawo. Jest przed Dawidem, no to wtedy wypada Nakamura, ale my skupmy się na tym, żeby Paweł Wąsek okazał się lepszy w tej parze.
Będzie...
W końcu to czwarty zawodnik wczorajszych kwalifikacji. Też daleko będzie, dobrze, brawo!
Dobrze idzie Pawełek, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobry skok Wąska, on wygra tę parę, proszę Państwa, Paweł Wąsek kompletnie nieprzejęty tym, co zrobił Bichler, on skacze sto trzydzieści siedem i pół.
sto trzydzieści siedem i pół. To będzie sto czterdzieści pięć i dziewięć, to będzie w tym momencie miejsce szóste za Kobayashim przed Granerudem, ze stratą do trzeciego Estfelda dwupunktowego.
Życiowa jego to piąte miejsce w Innsbrucku. Czas zaatakować poważne rzeczy.
Nie ma dużej straty Paweł do kilku zawodników, którzy go bezpośrednio wyprzedzają w klasyfikacji. Dobrze wygląda, dobrze!
Dobrze idzie, dobrze, bardzo dobrze.
Blisko rozmiaru skoczni, blisko sto czterdziestego drugiego metra. Brawo Paweł, to jest skok na prowadzenie w tej chwili. Noty dziewiętnastki.
No, w tych jego skokach krok po kroku wykonuje polecenia trenera Thurnbichlera i to